Siema. Tak dobrze widzicie, to zestaw tarcz hamulcowych z tylnej osi z Ducato. Nie wiem, ile czasu to stało, a jak jeździło, to jak jeździło, ale w każdym razie tak to żywcem wyglądało po zdjęciu z auta. Na chwilę obecną co jest zrobione? Tył mamy zrobiony, tarcze, klocki, szczęki założone, reparaturka lewego zacisku musi wjechać, bo nie do końca tłoczek się cofa. Pewnie przez chwilę będą Wam się tu jeszcze pokazywać zdjęcia. Silnik Ducatu gotowy do wyciągnięcia. Tutaj mamy tak, turbawka z kolektorem. Wszystko trzeba zawieźć do sprawdzenia, do doprowadzenia do porządku. Także pierwsza część, która gotowa na swapa. A tutaj stoi maszyna. Tak to wygląda. Funkielnówka od Iveco. Dobra, ta strona. Kompresor klimatyzacji. Te wyjścia są trochę inaczej niż w Ducato, także albo coś tutaj wymyślimy, albo będzie trzeba ten kompresor przełożyć. Łapa od silnika standard. Podstawa filtra oleju musi przyjść na taką, która jest skierowana ku dołowi. Pompa, wężyki od paliwa, to wszystko zostaje. Ta część zostaje, musi wyjechać tylko ten większy króciec na dłuższy trochę, bo w Ducato jest dłuższy. Związka z silnika to też niestety musi wyjechać, także jakby ktoś był chętny, jest do sprzedania. Tu jakieś pierdoły pewnie, żeby wilgoci nie łapało. Teraz tak, chłodniczka EGR-a razem z EGR-em też robi z tego silnika wyjazd, bo jest tutaj trochę szersza niż chłodniczka EGR-a z Ducato, także wolę nie ryzykować tego, czy to się zmieści na raz, czy się nie zmieści. Kolejna część, która jest tutaj do wylotu, to turbina razem z kolektorem. Także gdyby ktoś był chętny, to jest do kupienia. O ile się dobrze orientuję, to jest to wersja do silnika 145-konnego. Tam alternator identyczny jak w Ducato, to wszystko pasuje. Koło dwumasowe też do wylotu, także jeżeli ktoś jest chętny, to o, tutaj numer tego koła.
No i co? Działamy. W opisie filmu wypiszę to, co jest do zbycia. Dodam linki do aukcji. Ktoś jest chętny, można brać. Pompa wody z wisko też do wylotu, bo tutaj nie pasuje. No i chyba tyle, reszta wyjdzie w praniu, także działamy.